<laughs> Nieźle, nie? To jest aktywne. No. No, wiem. Dobra, już okej, okej. E, dobra. <laughs> Cześć kochani, to ja, The Blue Moon i nadaję na żywo. Możecie tutaj mi pis- pisać pytania, ja odpowiadam jak zwykle. E, może mnie teraz za bardzo nie, nie ten, nie, nie słychać, ale mnie cały czas słychać? Oj, no to są problemy techniczne, ale okej. Ojej. Zadawać pytania, zaraz zobaczę, czy coś jest. Uhu. Hmm. Popatrzmy. Nikogo tu na razie nie ma. Ktoś, ktokolwiek mnie to słyszy? Więc... A, nie, nie wiem, co gadać. Nie, nie wiem, po prostu <laughs> jestem nie na temat. Hmm. Błagam, zadawajcie jakieś pytania, mi się to serio nudzi. Nie mam tutaj kamery, dlatego mnie nie widać, tylko słychać. O, dobra, może pogadamy o tym castingu ym, do naszego wspólnego filmu, który ma się tam odbyć, to znaczy w piątek. Na razie nie mam tej książki, więc yy, ma się przesłać tylko taka zapowiedź. Już kilku osobom mówiłam, o co chodzi. <sighs> Nie mam, nie, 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 nie mam za bardzo co gadać. Postaram się was tutaj nie zanudzić na śmierć. Muzyki tutaj nie, nie, nie wiem, czy mogę puścić. To jest moje takie pierwsze nadawanie na żywo. Hmm. O, nie tylko ja. Hej, Rama. Hmm. Hmm. Rama. Dajesz na żywo? Nie. Nie. Byłam.